Jesteśmy teraz we Władysławowie, dojeżdżamy do chałup. Korek jest naprawdę niezły. Po kilku minutach drogi od Władysławowa jesteśmy już w chałupach. Samochodów jest tutaj co niemiara. My zaryzykujemy, pojedziemy trochę dalej, może znajdzie się miejsce parkingowe, a jeżeli nie, to zaparkujemy w samochód w następnej miejscowości w Kuźnicy. Piękna Zatoka Pucka albo Gdańska, chyba Pucka, tak? Zatoka Pucka.
Ledwie pojawiła się ustawa o bonach.
A tutaj już za lasem już mamy morze otwarte. Zobaczymy teraz, czy będzie jakieś miejsce parkingowe. Niestety wszystkie miejsca parkingowe są pozajmowane. Niestety tego się spodziewałem.
Na poboczu jeszcze można. Ewentualnie, tak jak tu ludzie.
Ale jest zaznaczone, że zostanie odholowane. Jedziemy do następnej miejscowości. No parking jest bardzo mały. Co zrobić? Wszyscy się nie pomieszczą. Nie ma jak zaparkować. Szczęśliwcy tylko tutaj mogą zaparkować. Ile to kosztuje? Jedna godzina 5 zł, cały dzień 20. Udało mi się znaleźć jakieś miejsce parkingowe w miejscowości Kuźnica. Teraz będziemy iść przez ten lasek, a później plażą w kierunku chałup. Ale dziewczyny, jaki tu jest zapach takiego morza, wody, wszędzie jest woda dookoła. To taki zapach świeży, rześki. Przejście przez tory. Normalne przejście, nie łamiemy prawa. Raptem po minucie, dwóch przejścia przez ten lasek jesteśmy już na plaży. Po około pół godziny drogi marszu nie ma naszej plaży. Chyba wymarła śmiercią naturalną. Była to pierwsza plaża w Polsce, ale już po 60 latach chyba już nie istnieje. Ale po kolejnych jeszcze 6 minutach udało mi się w końcu dotrzeć na naszą plażę. No, czy jestem zadowolony? Jest tutaj za cholernie za długie przejście. Nie wiem, czy będzie mi się chciało przyjechać tutaj następnym razem. Żeby dostać się na plażę przez to wejście numer 26, trzeba mieć cholerne szczęście, trzeba przyjechać po prostu z rana, może nawet z wczesnego rana i wtedy na plażę jest bardzo blisko. Niestety pechowcy mają do wyboru albo zaparkować w Kuźnicy, albo zaparkować w chałupach. Z jednej i z drugiej strony droga na tą plażę jest około pół godziny. Najpierw jest plaża tekstylna, a tam trochę dalej znajdziemy plażę nudystów.
Jestem w tej chwili na granicy między plażą tekstylną a plażą nudystów. Nie ma tutaj praktycznie żadnej różnicy. Po mojej prawej stronie jest plaża tekstylna, natomiast po mojej lewej stronie jest już plaża nudystów. Plaża nudystów tutaj wydaje się bardzo spokojnym miejscem. Wypoczywają przede wszystkim rodziny, wypoczywają przede wszystkim pary senioralne. Odległości są w miarę przyzwoite, plaża jest bardzo szeroka, piasek jest przyjemny, wypoczywa się tutaj bardzo fajnie. Natomiast myślę, że chyba nie ma liczyć na to, że ta plaża stanie się plażą numer 1 w Polsce, dlatego że jest tutaj bardzo ograniczony dostęp. Miejsca parkingowe są niewielkie. No i odległość, żeby przejść z Kuźnicy czy z Chałup, jest naprawdę spora. Wejście do morza jest bardzo łagodne. Sama plaża rozciąga się raptem na odległość maksymalnie 1 kilometra, może nawet 500 metrów. To jest plaża w Chałupach od strony Chałup. De facto nie ma znaczenia, że jest to plaża nudystów, czy nie ma tej takiej ostrej granicy. Te przestrzenie stają się coraz większe. Plusem tej plaży jest to, że ona jest tak daleko od miejscowości, że tutaj praktycznie nie ma spacerowiczów, nie ma gapiów, nie ma podglądywaczy. Można sobie spokojnie wypoczywać i mimo to, że był daleko wejście od miasteczka, to jednak polecam tutaj wypoczynek. Można znaleźć miejsce parkingowe w samych Chałupach, wejście numer 21. Znajduje się tutaj bezpłatny parking. Albo w ogóle gdziekolwiek w Chałupach, które są miejscowością bardzo małą. Czy przyjedziemy jeszcze raz tutaj na tą plażę?
Może za ileś lat?
Za 20?
Dla przypomnienia.
Wszystko było fajnie, bardzo ładna plaża, natomiast dojazd i dojście jest tutaj okropne. Laskiem idzie się 2 minuty, natomiast żeby dojść na plażę nudystów, potrzeba <laughs> kolejne 30 minut.
No, weź.
A plażę przyjedziemy jeszcze raz, wtedy kiedy się dowiemy, że gmina powiększyła parking.